Mówi się, że szkoła odpowiada za to, żeby wszystkie punkty podstawy programowej zostały zrealizowane.
Mhm.
A ja uważam, że, przepraszam, że tak powiem, w ogóle za to nie powinna odpowiadać.
No oczywiście.
Ona powinna za to odpowiadać, żeby się ten młody człowiek nauczył uczyć.
Tak.
I wtedy, kiedy i, i żeby starać mu się, owszem, w tej w ramach tej podstawy mówić o rzeczach, które wydają nam się ważne, dawać to doświadczenie, o których możesz, możesz powiedzieć, dajemy i w rodzinie, i w szkole, ale, ale za niego tego nie zrobimy.
Tak.
Że cały jakby manewr, mam wrażenie, jakby klęska szkoły polega na tym, że szkoła mówi, że jesteśmy tak ważni, że zmusimy cię albo zrobimy coś dla, za, za ciebie. A mam wrażenie, że te dwanaście lat jest czasem po to, żebyśmy przestali robić coś za ciebie i żebyś wyszedł z tej szkoły, potrafiąc robić coś samodzielnie, z całym ryzykiem, że możesz błądzić. Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście u Sawickich.
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją, a także wychowaniem.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami M M S oraz portalem Edukacja Można Inaczej.
Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy porozmawiać o takim temacie, który no, może na początku bardziej mnie zaintrygował, ale mi się wydaje, że w trakcie zaintryguje może i, i Olu ciebie, i może <laughs> naszych słuchaczy, mianowicie o szkole w takich dwóch aspektach. Szkole, której, która jest miejscem, które podkreślają pewne nierówności albo niemożliwości, przed którymi stoją dzieci, a z drugiej strony w związku z tym szkola jako miejscu, jako miejscu, w którym tracimy pewne talenty i potencjał, a nie zyskujemy. Tu jest, może nawiązuję trochę jakby ta, te całe refleksje związane z tym podcastem są po takiej trochę lekturze książki Nierówności po polsku, a z drugiej strony też po, po, po badaniach, które pokazują o tym, wskazują na to, że szkoła staje się miejscem, które ugruntowywuje pewne rzeczy, pewno, pewne trudności, przed którymi stoją dzieciaki, gdy wchodzą w dorosłość. To znaczy, kiedyś pamiętam, wszyscy to wspominamy, jak myśleliśmy o szkole, szkole pozytywistycznej, jak ona powstawała, to było miejsce, które miało wyrównywać szanse, gdzie ludzie, którzy mają trochę gorsze możliwości, trafiają do szkoły, którą, którą, e, którą utrzymuje i tworzy państwo i w, dzięki tej szkole nabywają wiedzę, gdzie mogą swo- rozwijać swoje talenty i bez względu na to, skąd pochodzą, mogą rozkwitać, a z drugiej strony, no nie oszukujmy, poza swoim rozkwitem one przynoszą do, dużo dobra dla państwa, dla społeczności, w której żyją. Ale te badania, kto, kto, o których tu wspominamy, mówią o tym, że, że nie jest tak, że, że coraz bardziej jest taka, pojawia się korelacja między tym, że czym rodzina jest bogatsza, tym dzieci są z bogatszych szkół, czym więcej mamy, mają korepetycji, tym to po prostu się mocniej prze, przejawia, że one wtedy odnoszą, nazwijmy to takie edukacyjne sukcesy, a te, które tego nie mają, gdzie rodziny nie mają tych możliwości, to one takich sukcesów nie odnoszą. I tu winowajca, i w tej książce, i w różnych, i też w takiej przestrzeni dyskursu społecznego wskazywane jest, że to jest szkoła, która to przez swoją słabość to ugruntowywuje. I tu się we mnie odzywa trochę taki, taki bardzo mocny dzwonek w kontekście tego, o czym rozmawiamy, bo wydaje mi się, że moją, naszą pasją jest to, żeby ta szkoła, którą współtworzymy, w której, w których działamy, była przestrzenią, w której można rozkwitać, się rozwijać. I jakby ja trochę nie widzę miejsca i przestrzeni, dlaczego miałoby się tak nie dziać? I bardzo tam dużo mówi i, i postawię taką dosyć mocną tezę. Jeżeli ktoś twierdzi, że te dzieci, które mają, odnoszą dużo więcej, większe sukcesy, odnoszą je dzięki temu, że mają dużo więcej korepetycji, zajęć dodatkowych, to przedstawiam takie pytanie, dlaczego szkoła nie może być tak zorganizowana, że tworzy w zasadzie system korepetycji, zajęć dodatkowych? Jeżeli jest coś, co działa efektywniej, sprawniej, jest nakierowane na indywidualne potrzeby i możliwości, to dlaczego tak nie działamy, skoro i tak takie pieniądze, taki strumień, tyle ludzi w tą szkołę jest zaangażowanych?
Mhm.
Co o tym sądzisz, Ola?
Czyli po prostu zamiast szkoły w obecnej formie, mówimy o takiej tradycyjnej formie, organizujemy system korepetycji.
Albo inaczej, jakby mówimy o tym, że można uczyć inaczej. Cały nasz portal można uczyć inaczej. To znaczy, ja nawet nie używam systemu korepetycji. Dlaczego uczeń, który jest w szkole, nie może więcej przeznaczyć czasu? Bo, bo co my mamy? My mamy, szkoła tradycyjna działa takim systemem zbiorowych korepetycji. To wyobraźmy sobie, że działa to tak. Jest, mamy codziennie, w każdym tygodniu trzydzieści godzin korepetycji na określonym poziomie, na określony temat i uwaga, i bez względu na to, co kto umie, musi brać udział w tych korepetycjach. Na dodatek w, w czasie tych korepetycji bierze udział część, która jest w ogóle niezainteresowana z różnych powodów. Albo to umie, albo zupełnie nie ma o tym pojęcia, albo nie chce w tym brać udział, a część, załóżmy, chciałaby, ale wtedy i korepetytor, i ta część, która chciała być, zmaga się z różnymi zewnętrznymi problemami. I ja teraz sobie zadaję pytanie, gdyby szkoła była zorganizowana w taki sposób, że w cudzysłowie nazwijmy to ci nauczyciele, korepetytorzy byliby dostępni, prowadzili swoje zajęcia, ale dla zainteresowanych, gdyby to wszystko było inaczej poukładane, czy to nie jest tak Taka sytuacja, że, bo, bo, bo to nie jest pierwsze miejsce, gdzie pojawia się taka teza, poparta różnymi badaniami, obserwacją tego, co się dzieje na takim nazwanym takim rynku edukacji publicznej, że szkoły pogłębiają rozwarstwienie także w sensie dochodowym, bo my musimy to gdzieś nadrabiać. To generalnie, a my ciągle trąbimy, to zróbmy coś z tymi trzydziestoma godzinami w tygodniu, żeby one były efektywne. No dla mnie, Ola, yy, bo, bo my znowu wracamy jakby do naszego podwórka, no bo do jakiego mamy wrócić, prawda? A dla mnie metoda Montessori, praca własna, możliwość konsultacji, to jest taka przestrzeń, gdzie jak pracujemy w ten sposób ileś już lat, to yy, my tam nie widzimy aż tak dużego dysonansu w kontekście dzieci i zakupywania talentów z racji tego, że one mają różne możliwości ekonomiczne ich rodziny, prawda?
Mhm. Tak, tak, znaczy to <laughs> metoda Montessori jest taką metodą absolutnie
Jakby demokratyzującą ten proces nauczania.
tak, zapraszającą do, do współpracy, do pracy, niezależnie od tego, z jakiego statusu finansowego wychodzisz. Aczkolwiek większość szkół Montessori, a właściwie zasadnicza część jest ogromnie płatna i to, i to już na dzień dobry jakby ustawia, kto do tej szkoły może się dostać jako dziecko, prawda?
Tak, jest, tak, jest płatnych, masz rację, tak.
Znaczy też tak mi się wydaje, że tak sobie myślę teraz o jakichś takich osobach, które gdzieś mi się pojawiają, czy, czy z naszych jakichś historii, osobach, które ciągnęły dzięki korepetycjom. Tylko teraz pytanie, czy jeżeli te korepetycje są tak naprawdę chciane przez rodziców, wymuszane przez rodziców, te dzieci są do tego zmuszane, no można wszystkiego pewnie wyuczyć. Pytanie, co się dzieje z tymi dziećmi dalej? One nawet pewnie może i dobrze zdają maturę, no bo skoro się tak wyuczyły, tylko co się daje, dalej dzieje, gdy w mhm.
No ale nie, ale wejdę ci słowo. Wejdę ci słowo, a propos, co się dalej dzieje. No to Amerykanie zrobili te sławne badania dotyczące w poszukiwaniu tych Einsteinów, co się z nimi dzieje, gdzie, gdzie zbadano w, w, na przestrzeni trzydziestu czterdziestu lat dzieci, które w, miały pew-, podobne zdolności w, przychodząc do szkoły publicznej i po trzydziestu czterdziestu latach zbadano jeden element. To znaczy, ile patentów, innowacji zgłaszali ci ludzie jako dorośli w pracy. I okazało się, że ewidentnie tymi, którzy zgłaszali te różnego typu innowacje albo nowe patenty, to były tylko i wyłącznie osoby, które...
W większości może.
Osoby, nie, tylko i wyłącznie, wręcz tam jest tak napisane w tych badaniach, to były osoby, które wywodziły się z bardzo bogatych rodzin, z dużo bogatszych rodzin niż ta, nazwijmy, druga grupa, grupa uczniów.
Mhm. Aha.
Co może być związane z inną, z inną kwestią, takiego background, nie samymi pieniędzmi, tylko w ogóle backgroundu jako backgroundu, tym, o czym się rozmawiało przy stole w rodzi- i, i tak dalej, i tak dalej. I, i, i wydaje mi się, że, że to jakby jest jakby Przestrzeń do działania w takich dwóch strumieniach. Z jednej strony szkoła, która uważam powinna być zorganizowana zupełnie inaczej. Naprawdę, powinna być zorganizowana zupełnie inaczej. Jeżeli mówimy o, o indywidualizacji, o dostosowaniu się do każdego ucznia i tak dalej, no to gen, o, o motywacji jako motorze działania, ona powinna działać inaczej. A z drugiej strony potencjale rodziny. No dobrze, no nie mam, nie mam może zbyt dużo pieniędzy, ale tradycja, książki, rozmowy przy stole, y, odwiedzania takich, a nie innych miejsc, spędzania tak, a nie innego czasu, oglądania takich, a nie innych rzeczy na w streamingach czy w telewizji, whatever, no to jest coś, co jest w zasięgu rodzinie o, o, o słabej, średniej, jakiejkolwiek klasie i, do, i poziomie dochodu.
Tyle tylko, że po poziomie dochodów tak, ale też weźmy pod, pod uwagę to, że dzieci, które wywodzą się właśnie z takich rodzin, o których ty teraz mówisz, w których się rozmawia, do których przychodzą inne osoby, które się dzielą swoim życiem, swoimi pasjami, y, jakimiś pomysłami, ideami. Y, i te dzieci w jaki, niejako nasiąkają tym przy okazji, to kiedyś już wspominaliśmy, bardzo lubię ten przykład stołu.
Tak.
To może taki mała dygresja badań amerykańskich, tak, że, że dzieci, które y, nawet jeden tylko posiłek jedzą wspólnie przy stole z rodziną, są w wielu wymiarach rozwoju do przodu w stosunku do swoich rówieśników, którzy nie jedzą wspólnie posiłków w domu ze swoim rodzeństwem, rodzicami i gośćmi, którzy bywają.
A propos badań amerykańskich. <laughs>
To jest niesamowite. To dotyczy nie tylko wymiaru społecznego, ale też bardzo mocno intelektualnego. Sobie pomyślmy teraz nawet, ja tak pomyślę sobie o sobie, ile my czerpaliśmy jako dzieci z sytuacji, w których znajdowaliśmy się w domu przy stole z osobami, które odwiedzały nasz dom, z ludźmi, którzy opowiadali o czymś, co nigdy w życiu by nas nie dotknęło, nie dotyczyło, bo ten ktoś przyjechał z daleka, yy, był inaczej ubrany, z innej kultury, gdzieś podróżował albo cokolwiek. I tak myślę sobie, że tutaj jest też bardzo, bardzo ważna rola yy, domu, dużo znacznie większa niż szkoły i niż systemu, z jakiego się wywodzi. Czy oczywiście będziemy zawsze rękoma i nogami yy, popierać yy, pracę metodą Montessori. Ja nie wyobrażam sobie inaczej pracować z dziećmi. Natomiast myślę, że niesamowitą rolę odgrywa ten dom, bo nawet jeżeli my yy, w szkole, która nawet nie jest metodą Montessori prowadzoną, ale we wspaniałych szkołach, jeśli my bardzo pięknie prowadzimy też te dzieci, ale one jednak wracają i one nie mają tego wsparcia w domu wśród najbliższych i są zostawione same sobie i nie tylko z powodu biedy, ale również takiego zaniedbania emocjonalnego rodziców nieobecnych, takich nieobecnych, zamożnych nieobecnych, o, o takich mi chodzi. To, to ciekawa jestem, gdzie jest ten moment, w którym brakuje tego takiego ym, kopniaka, tego wsparcia, tego poczucia wartości, że, pod, że dam radę, że dam radę i pociągnięcia czegoś, czym, chcia, czym, czym chciałbym się zająć w przyszłości, co chciałabym jakoś poprowadzić dalej, a nie, że no fajnie, mamy wiele takich, Marcin, doświadczeń. Dzieci, które na przykład przejawiały jakiś szczególny talent, na przykład artystyczny. No fajnie, wspieraliśmy. Wspieraliśmy jak mogliśmy w szkole. Kupowaliśmy super kredki, tak w cudzysłowie. Ale jeżeli to nie szło dalej w domu, to, to, to no właśnie.
Tak, bo to było dyskredytowane przez rodziców, mówią, że to jest nieważne, tak. Tak, ale, ale ja bym jeszcze wrócił, albo, albo nie tyle wrócił, co mówimy o jednym strumieniu rodzin, ale wrócił do szkoły, bo też dużo się mówi o tym, że szkoła staje się słabsza, szczególnie publiczna staje się słabsza, bo nauczyciele, którzy są dobrzy albo średnio dobrzy, po jakimś czasie mają dość i po prostu robią sobie korki, wtedy stają się wspaniałymi korepetytorami, a często się mówi o tym, jakie to jest niesamowite, bo często ten nie za dobry nauczyciel jest, staje się wspaniałym korepetytorem, korepetytor, ko, kore, kore, udziela wspaniałej korepetycji, korepetycji.
Petytat. Ach, wspaniale.
I, i co, ale co jest ciekawe, to przecież z całym szacunkiem, ale no to nie jest wielka sztuka przekazywać pewne treści, jak się ma kontakt z uczniem jeden na jeden, który na dodatek jest mobilizowany tym, że w mniej czy bardziej sposób rodzice wywierają na niego presję, żeby tam usiadł i zaczął słuchać. I ja wrócę teraz jakby do szkoły, bo, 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 bo jedną z tych jakby tez i rozmów o tym, jak uleczyć i likwidować te różnice, jest to, żeby ci nauczyciele byli dobrzy albo bardzo dobrzy, którzy pracują w szkole. I tam bardzo się dużo podkreśla o tym, że no, do, bardzo do, dobry lub bardzo dobry nauczyciel to ten, który dobrze zarabia, wtedy on będzie zostawiał w zawodzie i będzie mógł tam działać. Ja się z tym absolutnie nie zgodzę. Dla mnie, według mnie ludzi, w dużej mierze oczywiście ludzie pracują na pewnych warunkach za pewne pieniądze, jeżeli one, one są, ale ludzi tak naprawdę trzyma albo przytrzyma, albo utrzyma, albo przyciągnie do zawodu to, że ten dowód daje przestrzeń, że ten zawód daje przestrzeń do działania. Bo jeżeli nie, dzia- nie daje przestrzeni do działania, tylko pozwala takich, takich, takich rynienkach, to przyciąga miernych, ale wiernych. No tak jak badania na uczelni często pokazują, że specjalność pedagogiczną wybierają ci, którzy tak naprawdę nie stać na żadną inną cie, cie, ciekawsze rozwiązanie, wybierają tą pedagogikę. To było i za, ale to było i za naszych czasów i jest teraz. Ale zmierzam do tego, że, że gdyby ci nauczyciele jakby jako zespoły Trochę też tak ci uczniowie stanęli trochę pod ścianą i musieli wymyślić inny pomysł na siebie, na to, jak uczyć, czego uczyć. Tak naprawdę czego, to nie chcę powiedzieć, że to jest wtórne, ale to nie jest tak istotne jak jak, jak ten proces, który... Bo na przykład dam taki przykład. My widzimy, mamy u nas taką innowację, w której działamy sobie w domu z Montessori z licealistami od już tam paru lat. Jest coś takiego, że oni mają pracę własną i oni mają możliwość korzystania z konsultacji, rozkminiania tych rzeczy, których nie mogą zrozumieć z chemii, fizyki, czy biologii, czy rzeczy takich, czy matematyki, które są rzeczywiście trudniejsze, nie tylko pamięciówką, ale w ogóle trudno, trudniej to zrozumieć. I jak długo czasami oni muszą być zostawieni sami ze sobą w sytuacji, no, chcesz, to skorzystaj, nie chcesz, to nie korzystaj. Walcz sam, spróbuj to zrobić. Nie chcesz, nie korzystaj. Jest tu o tej godzinie, ktoś jest przed tym okienkiem albo w sali obok, jest chętny do porozmawiania z tobą przez kwadrans o tym, o tym problemie. Nie chcesz? Nie. On będzie siedział i będzie czekał. Do czego zmierzam? I jest fascynujący ten proces, kiedy oni po jakimś czasie decydują się i idą i ktoś mówi, nie no, co to za system, no czekać, aż się jaśnie pan zgodzi. To nie o to chodzi, czy się jaśnie pan zgodzi. To się chodzi o to, kiedy ten nastolatek, to jest coś nieprawdopodobnie, nieprawdopodobnie cennego. Ten nastolatek zajarzy, że dla niego coś jest ważne, przestanie się peszyć, określi sam jakiś problem, przed jakim stoi i odważy się iść i, i, i usiąść, albo zobaczyć w ekranie, albo usiąść koło tego dorosłego i zadać mu pytanie i rozwiązać jakiś problem i wrócić z sukcesem, że on teraz już rozumie, co to znaczy ta indukcja, indukcja, co znaczy ta elektroliza, czy cokolwiek innego. Tylko chodzi mi o to, że w tego typu układzie, jak jesteśmy w szkole, nie ma czasu na to, żeby młodemu człowiekowi zostawić się, dobrze, to jest twoja sprawa, zastanów się, bo ten czas to nie jest tydzień, to jest czasami pół roku, to jest czasami rok, kiedy ktoś wpadnie albo powie, tak, to jest moja sprawa. Tylko potem, jak to następuje, dzieją się bardzo dobre rzeczy, a coś takim rozwojowym traktowania nauki. Chodzi mi o to, że jak mówimy o talentach, to i, i dlaczego je tracimy, i że nie możemy znaleźć tych Einsteinów, albo że są jakby nierówności, to nierówności polegają moim zdaniem, wiążą się z tego, że, że dzieciaki w tym rytmie, wszystkie, i te biedne, i te bogate, nie mają czasu, żeby nabyły świadomości tego, jak to jest ważne, yy, jak to jest cenne, jak to jest istotne i nie, i nie nabierają tego, tego nie, nie, nie korzystają z tego potencjału takiej wewnętrznej motywacji, która tak naprawdę później nas w życiu popycha do jakichkolwiek sensownych kroków edukacyjnych.
Ja bym jeszcze do, dodała do tego taki jeden aspekt. Wydaje mi się, że on jest też bardzo ważny.
Że ta motywacja do pracy, do tego, żeby on usiadł przed tym ekranem i na tej konsultacji na przykład skorzystał z wiedzy kogoś mądrego, albo żeby w ogóle wziął w swoje ręce i zaczął pracować samodzielnie, on musi zrozumieć albo musi odkryć to, że to coś jest dla niego użyteczne. Jeżeli to nie jest użyteczne, to on będzie to odkładał. I teraz, jeżeli ten dzieciak czy ten człowiek młody pochodzi z domu, w którym widzi, że na przykład rodzice korzystają z tego, z takiej wiedzy korzystają, z takich zasobów korzystają, z których, których on może tutaj w szkole czy, czy, czy w indywidualny sposób jakby nabyć, w momencie, gdy on zauważa to i odczuwa tą potrzebę przyswojenia tego, ponieważ to jest dla niego użyteczne, albo myśli o tym, że to będzie w przyszłości użyteczne, no to wtedy on zaczyna działać. A jeżeli dla niego to jest jakaś totalna abstrakcja, on nie widzi rodziców korzystających z tego, nie widzi nikogo w swoim otoczeniu, komu to jest w ogóle do czegokolwiek potrzebne, no to możemy motywować jakimiś stopniami, nie wiadomo czym, tak, zewnętrznie tam batem, ale to jest oczywiście, wiemy wszyscy, na bardzo krótką metę. I teraz pytanie dla mnie jest kluczowe takie, co zrobić, żeby nauka w szkole, żeby praca w szkole, żeby sposób pracy z dziećmi w szkole był taki, żeby oni brali w swoje ręce i brali odpowiedzialność za tę pracę i za to, czym się zajmują, ale widzieli bardzo jasno, że to jest dla nich pożyteczne. Albo żeby potrafili zdecydować, to jest niepożyteczne, ja się tym po prostu nie zajmuję, będę miał dwóje, nauczę się na minimum, albo widzę, że to jest ważne i że to mi się w życiu przyda, albo dziś mi się już przydaje, bo dzisiaj wykorzystam to, bo dzięki temu będę mogła od- odkryć albo dojść do czegoś, co jest, uważam, dla mnie ważne. Jak uczyć, jak pokazywać, jak dzielić, jak towarzyszyć dzieciakom, żeby one widziały, że to może być dla nich albo jest pożyteczne, użyteczne.
A dla mnie jeszcze jest...
I teraz jak jest ten program, jak realizujemy, jak natrafiamy, przepraszam Marcinku, jak natrafiamy na jakiś tam punkt podstawy programowej, który po pierwsze go nie interesuje i on w ogóle nie widzi w tym żadnego pożytku, no to teraz no możemy cisnąć korepetycjami, możemy nawet i najlepszą metodę Montessori zastosować, ale wiemy dobrze, że to musi wyjść.
Tak, ale, ale tu jest też taki element, który my, wydaje mi się, powinniśmy sobie jasno mówić jako dorośli, takiego ryzyka, bo mówi się, że szkoła odpowiada za to, żeby wszystkie punkty podstawy programowej zostały zrealizowane.
Mhm.
Ja uważam, że, przepraszam, że tak powiem, w ogóle za to nie powinna odpowiadać.
No oczywiście.
Ona powinna za to odpowiadać, żeby się ten młody człowiek nauczył uczyć.
Tak.
I wtedy, kiedy, i, i żeby starać mu się, owszem, w tej, w ramach tej podstawy mówić o rzeczach, które wydają nam się ważne, dawać to doświadczenie, o których możesz tak. powiedzieć, dajemy i w rodzinie, i w szkole, ale, ale za niego tego nie zrobimy. Że cały jakby manewr, mam wrażenie, jakby klęska szkoły polega na tym, że szkoła mówi, że jesteśmy tak ważni, że zmusimy cię albo zrobimy coś dla, za, za ciebie. A mam wrażenie, że przez te dwanaście lat jest czasem po to, żebyśmy przestali robić coś za ciebie i żebyś wyszedł z tej szkoły, potrafiąc robić coś samodzielnie, z całym ryzykiem, że możesz błądzić. A tu się opowiada już na opowieści cichej treści o tym, że oczywiście akceptujemy błądzenie i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę masz wyrównać do tej matury, a pobłądzić to sobie możesz po tym, jak skończysz studia albo zdasz maturę, A, ale z kolei przy, przy, przez to zabija się ten czas, który można by powiedzieć, że to jest taki czas, kiedy, kiedy właśnie rodzą się i rozwijają się talenty i nikt wtedy nie płaci, nie pyta, kto jest z bogatego czy biednego domu, bo my mamy szczęście tu w Polsce żyć tak, że te szkoły, yy, może po jakimś tam, no dobrze, są jakieś bardzo dobre szkoły, że, albo bardzo drogie szkoły, gdzie wchodzisz i widzisz, że tam jest jakiś wypas, ale generalnie od strony technicznej nie powodują, żebyś ty miał poczucie czuć się dużo gorszym. Zwykle już te szkoły, tu mamy orientację, nawet lokalnie, są bardzo fajnie wyposażone we różne rzeczy, od pomocy przez salę i tak dalej. W związku z tym to jest bardziej kwestia samego tego procesu, jak my to układamy, żeby w tej przestrzeni z tymi dorosłymi ludźmi ten młody człowiek mógł się rozwinąć i rozwijać te talenty. Nieraz jedne z pierwszych naszych fascynacji tym, że edukacja można wyglądać inaczej, to były, pamiętam, oglądane przed chyba czternastu laty pierwsze TEDy Kena Robinsona, prawda? I tam jest, tam jest stricte powiedziane, szkoła zabija kreatywność. I teraz, i patrz, Jola, mija piętnaście lat od tamtych podcastów, nie wiem, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat od kolejnych reform, które były w Stanach i my jesteśmy cały czas znowu w tym samym miejscu, że szkoła zabija tą kreatywność, że niczego nie uczy, że jakby to powiedzieć, ugruntowywuje pewne nierówności, a ludzie, którzy wchodzą z pewnymi potencjałami, wychodzą, nieliczni wychodzą z tym potencjałem odrobinę rozwinięci i to pomimo, a nie dzięki szkole.
Tak.
I I jakby po to to mówi, jakby ja jakby staram się, albo mam wrażenie, że my podejmujemy ten temat, że mając tyle czasu, pieniędzy, przestrzeni i jeszcze tych dzieci, których trochę jest, my zamiast coś zmienić w tej szkole, my nic nie zmieniamy i tak jakbyśmy chcieli, robiąc to samo, powiedzieć, że likwidujemy nierówności, no i gdzie są ci nasi Einsteinowie? Ale my cały czas będziemy prowadzili te sześć polskich, pięć matematyk, trzy fizyki w ten sam sposób. Będziemy podawali yy, i urządzali co jakiś czas kursy szkoleniowe, że niektóre lekcje mogą być poprowadzone w formie projektu. To w ogóle powinno być inaczej poustawiane. O czym opowiadamy w, w bardzo wielu podcastach. Tylko chodzi mi o to, że Że jeżeli ktoś mówi, że, ko, że, że korepetycje i zajęcia dodatkowe działają, to, to można znaleźć parę szkół na świecie i przykładów, które działają na takiej zasadzie sześcioma, sześciowo, sześciotygodniowymi cyklami, gdzie tak naprawdę to działa tak, że co sześć tygodni wybierasz sobie na poziomie liceum cztery, a nie dwanaście przedmiotów, którymi się zajmujesz. I nikomu to nie przeszkadza, kapelusz z głowy nie spadnie i być może niedługo te szkoły i te kraje zro-, zrobią coś, o czym mówimy, dokonają takiego skoku cywilizacyjnego i tak skorzystają ze swojego potencjału, że my już tego nie nadrobimy. Bo wiele się mówi o tym, że jesteśmy teraz przed takim skokiem technologicznym, że nie wiem, Tajwan zainwestował w mikroprocesory i Chińczycy się nie dogonią, fajne rzeczy. Ale jeż-, tu w, w jednej z tych książek, o której wspominaliśmy, mówi się bardzo dużo o tym, że to jest inwestycja w edukację młodych ludzi, co oni przyniosą. No a jeżeli my jasno stwierdzamy, że jakby zachowujemy się wobec nich, prowadzimy zajęcia wbrew temu, co mówi nauka o uczeniu się motywacji, prowadzi, robimy to tak samo od stu lat i oczekujemy ciągle innych efektów i, i się dziwimy, że korepetycje powodują, że ktoś jest lepszy, no to chyba jesteśmy po prostu śmieszni. Coś
Nieustająco wyręczamy.
nieustająco wyręczamy i powtarzamy stare rozwiązania.
Tak. Kryjąc bardziej siebie i nasze poczucie bezpieczeństwa i usprawiedliwienia, że dajemy radę, natomiast nie rozwiązujemy problemu gruntu.
Tak. Tak, no. Tak, tak. I nie zmieniamy.
Tak, tak.
Nie zmieniamy. Yy, ojej, ojej.
Ojej! <laughs>
Także dziękujemy za cierpliwość wszystkim naszym słuchaczom. Mamy nadzieję, że to trochę zapraszam do refleksji i odwagi do tego, żeby jako rodzice i nauczyciele decydować się na to, żeby uczyć inaczej, żeby zmieniać sam pomysł na naukę i nie martwić się tym, jak nasze dzieci w czasie, kiedy powinny być w szkole, zaczęły robić inne, być może dużo ciekawsze i owocniejsze, i głębsze, głębsze rzeczy.
Zapraszamy do refleksji. Tak. Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie naszego odcinka.
I zachęcamy do pozostawienia komentarzy i podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje przy współpracy ze szkołami M M S oraz portalem Edukacja Można Inaczej.